Witam, Cyfronomicon. Ja jestem Vaster i mam dzisiaj taką drobną informację parafialną. Parę tygodni temu graliśmy na yy, w Battlefielda, tam streamowałem i wtedy się urodziło, urodziła się taka myśl, że kto mi wpierdoli, znaczy ja ją urodziłem, że kto mi zajebie kosę w plecy, temu zasponsoruję trzymiesięczną subskrypcję Xbox Live. I moi kumple oczywiście, znajomi się na to zgodzili, każdy chce mi zajebać, ale żeby nie było tak łatwo, bo nie wiem, ilu nas tam będzie, żeby nie było tak łatwo, to postanowiłem nagrać ten filmik. I jeśli go oglądasz, masz trzysta sześćdziesiąt, masz Battlefielda, masz dodatek drugi, ten, który, na którym jest Forteca Donia, te takie najmniejsze mapy, coś jak a la Call of Duty. Masz czas w następny piątek, czyli dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące trzynastego. Godzina polskiego czasu to będzie jakaś dziewiętnasta dwudziesta. Tak mi się... Nie, na bank, dziewiętnasta dwudziesta. Ja to będę streamował na Twitchu. I jeśli chcesz, zapraszam. Yy, serwer wykupię na jeden dzień, serwer, który nazwę Cyfronomicon. To możecie śmiało wbijać, po prostu jak jeszcze będzie miejsce, jeśli... O ile ktoś w ogóle przyjdzie, bo jak nie przyjdzie, to od chuja będzie miejsce. I czujesz się na siłach mi wpierdolić kosę, chcesz trzymiesięcznego live'a, you welcome. Jak to zrobimy? Bo to jest najważniejsze. Bo przecież yy, będą dwie drużyny, bo będziemy grali w podbój. I ludzie z drużyny no nie mają szans, ludzie, którzy grają ze mną. Czyli mam pomysł taki, że dwie topowe osoby, które będą na pierwszych miejscach, nieważne czy w wygranych, czy w przegranych, dwie osoby będą szan- miały szansę mi zajebać. I nie wiem, czy można zagrać free for all tylko na trzech graczy. Jeśli tak, to zajebiście. Jeśli nie, to coś wymyślimy. No ale dobra, to jest tylko tak, myślę, że wszystko wytłumaczyłem. Next Friday, dziewiętnasta dwudziesta, Cyfronomicon serwer. Chcesz trzy miesiące live'a? Przypierdol mi kosę. Nara.